Siemano, witam was w Viewfinder. Oczywiście demo. Jeśli znacie tą grę, no to możecie... Już jest darmowe demo na komputer, więc możecie zagrać. Ja już zaczynam. Introducing. Czy tak jak to się... <gasps> O, zaczęło się.
Great, we're in. Time to explore.
Może trochę głośno, przyciszę. Teraz. Teraz dobrze? O, siedzę! Coś tu leży, bo coś dziwnego leży. Dobra, idę teraz tu. Ładnie tu, szczerze mówiąc. E, tutaj coś? Nie. Nic tu nie ma. A, żeby skakać space.
<laughs> What is this place?
No właśnie, też nie wiem, co to za miejsce.
I've never seen this much overgrowth before.
O nie!
Whoa, you okay?
O nie, spadłem!
Uh, your vitals look good. I guess we know now that falling doesn't hurt.
Co mamy robić?
<laughs> That's some good news at least.
To rewind? Co?
There must be a way to get back up there.
Mogę się cofać w czasie.
<laughs> Oh, you're what?
Jo!
That's sick!
Myślałem, że ta gra nie ma aż takich zaawansowań. Ale jednak...
What's an old photograph doing here?
Po co? O, zdjęcie. E? Czekaj. A? O, drugi przycisk myszki, żeby przytrzymać, a pierwszy, żeby postawić.
Did... <laughs> Hang on, did you just shift reality? A teleporter!
Prawy i lewy. Wiecie, prawy. Prawy, żeby złapać. Dobra, nie będę samouczkować, chyba wiecie.
Glad you made it in one piece.
Co? Muszę chyba zebrać jakieś baterie. Muszę zebrać trzy baterie. Tu jest kolejna.
It's almost working. Looks like we need one more.
Jeszcze jeden, dobra. To muszę go znaleźć. Ten obraz też jakiś...
Nako, you know I cannot stand these types of activities.
O Boże. To nie chcę siedzieć.
Hiraya, my love, please hold still.
What do I even do with my hands?
Dobra.
Just relax them and try to smile.
Yy...
A portrait in a digital landscape.
Tutaj jest ładnie w ogóle. Ale oczywiście muszę coś...
Tell me, <laughs> is this technically traditional or digital?
O, zdjęcie, zdjęcie. W zdjęciu pewnie jest.
Enough questions. Stop moving. Smile.
Yy, drug to jest lew, prawy przycisk myszki i tutaj mamy lewy, żeby zrobić taki samouczek, no bo każdemu się przyda, nie? Mógł zrobić chyba takich milion.
No ale nie mogę niestety. Gdybym mógł.
Well done.
To jest jakaś czara. Myślałem, że to jakaś pułapkowa, ale na szczęście nie. To lecimy do następnego świata. Zaczyna się. Jakieś dziwne, trudne zagadki. <gasps> Rotate! A.
Hmm. That doesn't look right.
Nie! Muszę się cofnąć. Jak ja mam to obrócić? Bo... Y, drugi przycisk myszki. Ja nie wiem, jak mam... Oba?
Oh, if only you could rotate it somehow.
Dobra, musimy jeszcze raz spróbować w takim razie. O, dobrze, już rozumiem, o co chodzi. I tak właśnie się zastanawiałem, trzeba było przesuwać tym, wiecie, tą kierownicą, dobra, nie wiem, jak to nazywać. No długo, aha, długo się aż tak nie zastanawiałem, no ale trochę się faktycznie znowu obracanie, ale to nie było pokazane, że to środkowe, więc trudno było się domyślić, ale jednak się udało. Tutaj jest właśnie jedno. Jeszcze. Teraz połóż.
Hmm. Nice one.
Tutaj bierzemy. Ej, no bierz się. No bierz. Dobra, kolejny problem. Mam, dobra. Już myślałem, że nie wezmę. Ale na szczęście mam. A tutaj trzeba było tylko jeden.
Hey, there we go.
Dobra. Wow, znowu jesteśmy w kolorowym świecie. No ciekawe, ciekawe. No pewnie muszę jakieś zdjęcie. I tu jest. Najpewniej będzie chcieli zrobić, no właśnie, most.
Follow the grey brick road.
No coś tak przechodziłem i się zastanawiałem, no ale i tak bym się domyślił. No ale jednak trzeba było... Znowu się zaczyna? Czy mam nie? <gasps> Tutaj muszę zniszczyć. O, fajnie. Się tak niszczy. Kolejna zagadka. Jak ja... O! No i oczywiście znowu zaczyna się.
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
No. Dobrze. Myślałem, że ta gra będzie trudna, no ale jakoś bardzo trudna nie jest, nie? E, e, dobra, syt. No to mogę siąść, ale po co? Musimy iść dalej, więc... Tu jeszcze mnie nie było, bo tu jakaś nowa fotka. Co? To jest druga taka sama? O co tu chodzi? <gasps> O, piramida! Tam mamy to przejście. Czyli... O, rozumiem! Muszę trochę obrócić tą stronę. Żeby mniej więcej tam doszło. Że jeszcze w tą stronę. O nie, zniszczyłem. Szybko, cofaj się. Zniszczyłem portal. Bo teraz zniszczyłem. Teraz nie zniszczyłem. Ale to jest zbyt... To jest zbyt bar- za bardzo obrócone. Czyli muszę się jeszcze trochę cofnąć. Dobra, ale to cofanie, szczerze mówiąc, to jest fajne, tylko że muszę jeszcze trochę je obrócić, bo za bardzo zjeżdża. Nie wiem, tak może być. Nie chcę tu się męczyć godzinę, więc postaram się to zrobić jakoś w miarę normalnie. Jeszcze trochę przesunąć, trochę. No. Tylko trochę bliżej. O, tu jeszcze jestem blisko. E, no, szczerze mówiąc, jednak to nie takie łatwe. Nie w takim sensie, że trudne, ale po prostu takie dziwne. Ach, teraz nie wiem, jak to mam wymierzyć. Jeszcze trochę w bok? Nie. Dobra. Trudno. No. Znowu muszę się cofnąć, niestety. Dobra. Teraz muszę go to postawić. No nie, no ja nie chcę tu umierać, halo. Ło. Czyli muszę jednak dobrze postawić. A może stąd? O! Właśnie.
Kurczę, to jest zbyt trudne. Jednak zmieniam zdanie, to nie jest, jest dziwne, tylko na serio trudno. To przesunę tak, to będzie niby dobrze, ale zbyt stromo będzie. To może w drugą stronę. Spróbuję tak. No wtedy teraz zniszczyłem teleporter. To muszę y, jakoś, żeby się dostać. <gasps> Może tędy? O, właśnie tu! A, tylko że zniszczę teleporter. Muszę to najpierw, żeby nie zniszczyć teleportera. O, kurczę. Ua! To już chyba ostatnia fotka. No chyba, mam nadzieję, że dam radę. Dam tu radę doskoczyć. Spróbuję stąd. Ech, dobra, to nie da rady. Czyli muszę jeszcze jedną fotkę stawić. To jest coraz bliżej. Więc to wydaje się, że to już ostatnia, a jednak nie ostatnia. Zawsze się wydaje tak. No i teraz muszę wejść tutaj wysoko. E, nie chcę zniszczyć teleportera, dlatego muszę... Zniszczyłem? Dobra, to muszę... Y... Muszę tak. Teraz? Jest! Wreszcie! Po godzinie zagadek. To by nie po godzinie żartować. Robiłem to kilka minut. Trzy albo trzy i pół. Dobra, tu mamy kolejne zdjęcie. Dobra, co tutaj mówią?
Close your eyes.
I don't know if I should. Is this payback for making you mix new soil compositions all day?
Dobra, no poszu- posłucham. No ciekawe, ciekawe.
Please, Hiraya, have you ever known me to be the vengeful sort?
Gdzie ma tu?
Hmm. Okay, <laughs> sige.
Po prostu nie...
<laughs>
<gasps> O, wow! Mam pikselowy świat. Nie gadajcie, że ja będę... Będę w wszystkich światach. Dosłownie we wszystkich. Teraz jakiś komiksowy świat. Ło. Tutaj kolejne zdjęcie, co mówię.
Ayun! I found it! Now this was a funny one.
Dobra, y... nie będę już tego słuchać.
Hmm. Not your usual style.
Nie, no teraz to narysowany świat.
You could say I was stretching my creative muscles.
To już koniec po prostu.
Jak twórcy mogli wymyślić coś? No drugi pikselowy jakiś zamek. O Boże. To jest brak R T X-ów. To jest świat, w którym jest d-, który, w którym są dwa F P S-y. Przynajmniej tak to wygląda.
Your mind is limitless. This was fun.
Dobra, idzie, idę jakimś dziwnym labiryntem.
Few things make me happier than when you say that here.
To jest droga powrotna. Nie, no ja nie chcę się wracać. Halo, halo. To gdzie w końcu mam iść? Na dół? Tu? Nie wiem, gdzie mam iść. Pogubiłem się. To gdzieś tu jest zdjęcie. Bo teraz na aktualną chwilę szukam zdjęcia. A gdzie jest zdjęcie? Nie. Gadajcie, że utknę w świecie, gdzie nie ma... Gdzie nie... Gdzie są dwa... Most? Co mam zrobić z mostem? No ciekawe. Może jak się cofnę w czasie? Muszę coś zobaczyć. Dobra, teraz spróbuję.
Your mind is limitless. This was fun.
No właśnie się zastanawiam, co mamy zrobić.
Few things make me happier than when you say that here.
I ten odgłos chodzenia, jaki jest dziwny. Tutaj się wrócić. A ten młotek? Nie mogę się wrócić. Nie gadajcie, że straciłem to. Nie no, młotek raczej był niepotrzebny. Tylko musimy znaleźć, co było potrzebne. <gasps> O Boże, to było... Rozwiązanie było tak blisko. Nie. A ja tego nie widziałem. Wychodzę wreszcie z R T X-owego świata. Bez R T X-owego świata. O, wow, tutaj... A, no. O! Viewfinder! Mam aparat! Take photo. Teraz mogę robić własne zdjęcia, ale fajnie. I co teraz mogę? F. A. Ale to zdjęcie to gdzie jest? Nie gadajcie, że mi spadło. Dobra, zrobię jeszcze raz. Mam dwa teraz.
Tylko że czegoś mi jakby brakuje. Czego mam zrobić zdjęcie góry? Może tego? I tylko tego. Teraz. <gasps> Ej! Dostałem się tu na górę teraz. Poczekajcie, muszę jeszcze raz zrobić tutaj fotkę. Muszę zrobić w powietrzu, żeby była taka wyższa. E, no i oczywiście tu ją postawię. Wow, znowu utknąłem. I nie wiem właśnie, co mam zrobić. Zaraz. Nic się tu chyba nie da zrobić. Boże, tu było, a ja zmarnowałem wszystkie zdjęcia. No to jest głupie. Dobra. Jak można zmarnować zdjęcia? E, muszę nabyć trochę I Q. Dobra, muszę zobaczyć. Ja muszę się cofnąć, ale wszystko cofnąć. Oh my god. Proszę. Teraz y, to odkładam. Ale aparat ma nadal trzy zdjęcia, czyli muszę jeszcze cofnąć. I proszę. Teraz. To zrobię. Nie, jeszcze muszę cofnąć. To i to. Dobra, to mam tu fotkę, żeby przejść. Jaki teleporter? Tu teleporter? Tu jest gdzieś teleporter. To jest chyba teleporter. Yy, zróbmy zdjęcie na przykład tutaj. I wydrukujmy. O. No i myślę, że jest ok. O kurczę, muszę się cofnąć.
A, nie trafiłam. Eee, eee, łe, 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 łe. No właśnie, chyba nie damy rady. Ale jakoś muszę ukończyć to demo, nie? To muszę... Poczekajcie, jestem w tym biurze i co ja mam tu zrobić? Zrobić zdjęcie czegoś? Podobno mi zniszczyli jakiś portal. To, to był gdzieś portal widocznie. Albo gdzieś na górze. Nie wiem, może zrobię tutaj zdjęcie. Obrócę i postawię tu. <gasps> O, wow, no nieźle to działa, ale chyba nie dam rady. Muszę się zastanowić. Właśnie tu coś mogę. O, jest na suficie. Tam jest wejście, dobra, to muszę się jeszcze cofnąć. Do tego jak postawiłem to jedno zdjęcie. Dobra, cofnę je. Muszę postawić tak, żeby najpierw się dostać na górę. Tylko jeszcze trochę. O Boże, muszę się jeszcze cof- cofnąć. Dobra, chyba mi się nie uda, żegnam.